W Warszawie ze Szkocją przegrywamy i remisujemy. W Glasgow ze Szkocją przegrywamy, remisujemy. Ta reprezentacja nauczyła się już tego, że walczy do końca i walczy konsekwentnie i skutecznie. Ten zespół po takich doświadczeniach eliminacyjnych ma w sobie wiarę, pewność i spokój.
Lewandowski! Jest szansa, Mila, gol! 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 Mączyński przekazał piłkę Milikowi, ale gol! Ale gol! Ale gol! Do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski! Lewandowski, gol! Teraz błąd, Rybus, zabrał się, Peszko, gol! Gol! Sławomir Peszko!
Oni pójdą po swoje w tym spotkaniu niedzielnym, a to swoje to znaczy być na drugim miejscu i z drugiego miejsca awansować. No nie można stracić takiej szansy, jaka jest. To trzeba po prostu tylko szerzej otworzyć te drzwi.